Siema, siema, jestem Filip i postanowiłem, że dzisiaj już nie będę krzyczał na odcinkach. Żartuję! Siema, siema, jestem Filip i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj gramy sobie w Pet Simulator X. Jeżeli film wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, nie zapomnijcie kliknąć dzwoneczka. A dzisiaj już lecę z wytłumaczeniem, czemu tak drę mordę i czemu jestem chory psychicznie i czemu nie było konkursu na Rainbow Foxa. Już wam o to mówię. Nie było Rainbow Foxa, znaczy konkursu. Dlatego, że nie jesteśmy. Dlatego, że po prostu nie mogłem. A konkursu zapomniałem. W ogóle. No, ej, no lak mózgu.png. No nie, no bo ktoś mi co trailer zaktywowałem, to jest wykupywałem. Knok, knok. Coś tak dziwnie mówiłem. Żumę. To chyba na serio jest taki słaby? Zobaczyłem, nie, on nie jest słaby. Napraw się, poczekajcie na inny serwer. Dobra, ja jestem na innym serwie. I właśnie, moje kół się trochę zmieniło. Jak coś, to nic się nie flexuje, tylko pokazuję. Wiecie, to jest bardzo fajne, że na update nagram odcinek, bo będę miał cały team tych. Mam tutaj 6, no to mam 11 dać 6, czyli 17. Jeszcze na dwóch kontach mam po 6. Ile tam mówiłem? 17, dać 12. To jest 28. No mogę pokazać tylko na tym koncie, bo już się nie będę logował na drugie. A tutaj mam do odebrania o pierwszej nocy. Mówiłem już, że czuję żumę. A, to jak coś to czuję żumę i dlatego tak dziwnie mówić, bo nie chcę, żeby zasła. Patrzcie, dowód. Mam zrobić balona, ale te 15 koni się zrobią. A, kogoś tego Foxa. Jeżeli chcecie wygrać jakiegoś Foxa, bo mi te Foxy już na serio nie są potrzebne. Na przykład nie wiem, niech już będzie ten royalty. To musicie zostawić taką łapkę w górę. Musicie zostawić suba. Myślę, że nie musicie zostawić dzwoneczka, nie. Nie musicie. Znaczy ja bym zostawił, bo jak będą wyniki, nie. Musicie napisać swój nick w komentarzu i ja z tych wszystkich osób to wylosuję jedną osobę. Spoko? I tak, o pierwszy, zrobię dwa losowania. Pierwszy na tego Foxa, drugie na tego oto Alien Parasite'a. Nie no, trzeci na tą legendę. O. Chociaż nie wiem, komu są potrzebne. Jeśli wybiorę trzy osoby.
Royalty Super Teamwork. Ja chcę tego z Royalty Super Teamwork. Ja chcę tego z Royalty Super Teamworkiem. To mu dam taką. Royalty Teamwork dając 5 i 25, raz, 2, 3, raz, 2, 3. Please. Mogłem, zbieram Super Teamworki. Już mam jednego. Wait, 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 wait. Pa, jak mu dam wszystkie gemy? Tak, nie wiem. To mu może... O, 40. O. Kurczaczki. Jak się zaraz zdenerwuję. Tam dam Reality Chest Breaker. O. Reality Strange piątka. Nie! Nie, nie mam Chest Breakera. Tylko plus 50 raz 2, 3 raz 2, 3. 50 raz 2, 3 raz 2, 3. No. 50 raz 2, 3 raz 2. Aaaa! 50 raz 2, 3 raz 2, 3. No. Nie no, tępi ludzi. 50 raz 2, 3. O nie, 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 o. A ja chciałam taką. A z magnetem.
No, wszystkie takie wykokszone. Są takie bez bez żadnego najlepiej. Mam hita. Albo nie, bo to są na konkami 3. No bez gemów. Mamy jeszcze innego tego. Czy on ma literki? O, nie no, ja chłopie. Już 7 minut odcinka się z typem tradowałem, jaki ze mnie dawno śpię. Dawno nie śpię w szafie. Ale tak poza tym. Napiszcie, czy byście chcieli chowanego. A. Nie padnie to skrzynka. Dobra, ja mam do was mega prośbę. Znowu się o to będę pytał. Wiecie już, o co chodzi, nie? Czy moglibyście mi dać jakieś legendy, mityki lub bądź jak mi na serio już tak ufacie mocno, ekskluzywy. Za legendy i mityki i do ekskluzywy. O, patrzcie, takich mi brakuje. Ale zaraz wam pokażę. Ale ich więcej przecież. Ja nie mam takich. Ekskluzywy to mam tylko dwa. Lawa Skorpiona i Blobstein. Czyli mam tylko dwa. O, widzicie? Lawa Skorpion. Skorpion, no. Za mityki jest, wiecie, no, zależy, mogę wam dać Blimba, nie na zawsze, tylko do indeksu. Blimba, czy za ekskluzywy daję mityki na zawsze. Znaczy, ekskluzywa do indeksu, ja dam wam mityka na zawsze. O, sorry pies. Blimba dam go. Ale to już zaraz będę robił Dark Material, mogę gdzieś na początek gry, bo potem Dark Material. Go. To jest za Pokémon Martusa. Go. Go. Jeżeli też chcesz wymienić indeksem, to proszę. Offer. Kupię, ale bez na konkursy.
Aha, to jest taki. Myślę, że Dark Matter. Dużych na konkurs po prostu i będę wam rozdawał. Jaki z... Tak. Ja się też często na Discordzie znajduję. Ale tego Alienusa bardziej, bo mi brakuje dużo linijek w miarę. Tutaj to zrobię tak sobie, tylko zrobię Alienusa. Tutaj zrobię sobie tylko to i to. To będę miał. Tutaj sobie zrobię to, to. To sobie zrobię to i właśnie tutaj dużo brakuje. Symbolu tej żumy. Być będzie. Dobra, więc to by chciał się wymienić, to się może wymienić. Ale mi się spać chce. Jest. Dobra, gdyby się chciał wymienić, to piszcie w kom. Podawajcie linki. No, żeby tego mówię tak, bo nie bo już parę godzin żyję. W ogóle smak ale... No co? Więc co? Pamiętajcie o konkursiku. Ja wybiorę trzy osoby, które to wygrają. I co? Codziennie będzie konkurs. Tak więc... A więc to tyle. Ja byłem Filip. Trzymajcie się. Nara.